Cześć, tu Ela.
I Darek, czyli TraveLove.
Zapraszamy Was do naszego podróżniczego świata.
Na przełomie sierpnia i września wyruszamy na spontaniczny wypad weekendowy do miasta, które jest idealne na szybki city break. Łatwo tu dolecieć, a lotnisko jest bardzo blisko samego centrum. Nasz cel obfituje w zabytki skupione w historycznym centrum, restauracje i liczne opcje zakwaterowania, a leży zaledwie dwie godziny lotu od naszej stolicy. A co to za miejsce?
Zawsze powtarzamy, że włoska kawa we Włoszech smakuje zupełnie inaczej. Dlatego niewiele myśląc kupiliśmy bilety i przylecieliśmy do słonecznej Italii. Bardzo słonecznej i bardzo gorącej, bo termometr dzisiaj pokazuje trzydzieści pięć stopni, więc chwilę odpoczywaliśmy w domu. No i w końcu wyszliśmy na zewnątrz nacieszyć oczy tymi pięknymi widokami. A jesteśmy w Bergamo. Filmy z tego weekendowego wypadu powstały we współpracy z blogiem Italia poza szlakiem, którego autorka pojawi się w kolejnych odcinkach.
Szanowni Państwo, oto przed nami Lombardia. Ta wielka, ogromna równina to jest Lombardia. Ma ona bardzo fajną charakterystykę, bo w jej terenie, w jej obrębie leżą również Alpy, leżą wielkie jeziora. Natomiast ona jest całkowicie płaska aż dotąd. Tu, dokładnie w tym miejscu, bardzo gwałtownie rozpoczynają się wzniesienia. I to nie są bagatelne wzniesienia, dlatego że jak spojrzycie na panoramę za mną, zobaczycie, że one gwałtownie wyskakują z ziemi, gwałtownie zmieniają cały krajobraz.
Bergamo obok Rzymu to chyba najbardziej dostępny włoski kierunek e, dla Polaków, bo latają tutaj samoloty praktycznie codziennie. Z reguły Bergamo traktowaliśmy jako lotnisko przesiadkowe, nigdy nie docelowe. Zawsze stąd gdzieś jechaliśmy albo lecieliśmy dalej. A dzisiaj postanowiliśmy zwiedzić właśnie to miasto i najbliższe okolice.
Tu zachęcamy do stosowania właściwej wymowy nazwy regionu Lombardia, a nie Lombardia. A warto mówić właśnie tak, jeśli chcecie zyskać przyjaciół wśród miejscowych. Nazwa Lombardia wywodzi się od Longobardów, czyli osiedlających się tu przed wiekami wikingów, których tubylcy nazywali długimi brodami, czyli właśnie Longobardami.
Jerzyki tu latają.
Jerzyki?
Jerzyki. Od nas już odleciały jakieś dobre dwa tygodnie temu. A tutaj między choinkami jeszcze latają. Mają jakiś przystanek w drodze do Afryki.
Oglądacie kanał TraveLove. A jeszcze jedno ciekawe spostrzeżenie. Te wzgórza to nie są po prostu wzgórza zalesione, zadrzewione. To są wszystko bardzo ekskluzywne pałace, wille, rezydencje. Tutaj praktycznie nie da się nigdzie wejść, można chodzić tylko uliczkami, dlatego że wszędzie wokół są nieprawdopodobnie ekskluzywne domy.
Tu na wzgórzu San Vigilio odkryliśmy ciekawostkę. Otóż okazało się, że San Vigilio, patron tutejszego kościoła, to ten sam biskup Trydentu, do którego jechał na niedźwiedziu San Romedio, pustelnik z naszego filmu o prowincji Trentino.
Zgodzicie się chyba, że podróże odkrywają historyczne fakty i pozwalają łączyć te puzzle w spójną całość.
My jeżdżąc po Italii uważamy za każdym razem na to, żeby nie obetrzeć samochodu, żeby gdzieś przypadkiem nie było ani jednej ryski i bardzo wolno na każdym zakręcie. Natomiast tutaj na Starym Mieście, mieszkańcy oczywiście, bo tylko tacy mogą przyjechać, jeżdżą po tych uliczkach jak szaleni. Po prostu nawet nie zwalniając na zakręcie, tylko najwyżej czasami gdzieś tam cofną, gdzieś się złamią, ale po prostu no jak rajd Paryż-Dakar, odcinek specjalny.
Właśnie dla tego widoku dzisiejsze zwiedzanie rozpoczęliśmy od szczytu wzgórza San Vigilio. Tu bowiem znajdują się punkty widokowe, z których Bergamo obejrzycie niczym z lotu ptaka. Jest to nie tylko świetny punkt widokowy, ale także możliwość poznania oferty restauracji nagrodzonej gwiazdką Michelin.
Na najwyższy punkt Bergamo, czyli na wzgórze San Vigilio, dojedziecie kolejką szynową Funicolare. Jedną z dwóch, które jeżdżą w Bergamo. Jedna dojeżdża do Città Alta, a druga właśnie tutaj na najwyższe wzgórze miasta.
A cóż innego może zajmować najwyższy punkt najwyższego wzgórza, jeśli nie średniowieczne Castello? Idziemy zatem obejrzeć zamek, z którego roztacza się bodaj najpiękniejszy widok na całą Lombardię. Podpowiadamy, że tutejsze ogrody to świetne miejsce na relaks w gorący dzień.
Przepraszam panią bardzo, czy ciepło dzisiaj jest?
Nie, odganiam komary tym wachlarzem. Bergamo dawniej należało do Republiki Weneckiej, to też na bramach wjazdowych ujrzycie tu weneckiego lwa, nieomylny symbol Wenecji. Bergamo w skrócie dzieli się na dwie części, zabytkowe Città Alta, czyli położone na szczycie wzgórza miasto górne, i bardziej współczesne Città Bassa, czyli miasto dolne, otaczające historyczne centrum.
Część górna objęta jest strefą ograniczonego ruchu, czyli zona traffico limitato, jednak nie ma ona charakteru stałego. Jadąc tu autem trzeba zatem zachować czujność, by nie wjechać tam, jeśli na wyświetlaczach widnieje napis Attiva. Jeśli jest non attiva, to można śmiało wjeżdżać i szukać parkingu przy dawnych murach weneckich otaczających całe Città Alta. Pamiętajcie, że stref Z T L strzegą kamery, więc tego systemu nie da się oszukać, a nieostrożnych kierowców czekają wysokie kary. Piazza Vecchia to główny plac w zabytkowej części Bergamo, na którym zbiegają się wszystkie główne trakty przecinające Città Alta.
Tu poznajemy nazwisko Colleoni, bardzo popularne w Bergamo. Noszą je kolejno kaplica przy Piazza Duomo, ulica oraz wzniesiony przy niej pałac. Otóż Bartolomeo Colleoni to najsłynniejszy rycerz pochodzący właśnie stąd, z Bergamo, i to jemu zadedykowano kaplicę o bardzo wystawnej marmurowej fasadzie. Zatrzymajmy się teraz pod Palazzo della Ragione, by poznać jeden z najważniejszych zabytków Bergamo Alta.
To Meridiana, czyli linia południkowa wytyczona pod loggią pałacu. Jest to instrument astronomiczny, który plamką światła słonecznego przechodzącego przez dziurkę w tarczy o kształcie słońca wskazuje mezzogiorno, czyli godzinę dwunastą w południe. Meridiana powstała w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym roku, a jej twórcą był Giovanni Alberici, lokalny uczony. Główną funkcją instrumentu było podawanie sygnału czasu, potrzebnego w tamtym okresie do regulowania wszystkich miejskich zegarów mechanicznych.
Obecnie cztery razy do roku Meridiana przyciąga tłumy turystów pragnących zobaczyć ją w działaniu. My kiedyś mieliśmy okazję być tu w grudniu, w chwili przesilenia zimowego i faktycznie zjawisko to podziwiało całkiem sporo osób.
Podczas gdy my w ten sobotni wieczór podglądaliśmy lokalnych mieszkańców, za naszymi plecami gęstniał tłum, gdyż wkrótce miała się tu odbyć parada.
Oglądacie kanał TraveLove.
Co?
Kto by pomyślał, że w Italii zobaczycie szkockich kobziarzy? Okazało się, że występ ten był częścią obchodów sto sześćdziesiątej rocznicy powstania organizacji Croce Rossa Italiana, czyli włoskiego Czerwonego Krzyża.
Ktoś z uczestników powiedział nam, że organizację tę założono w Mediolanie, zaś jej drugi oddział utworzono właśnie tu, w Bergamo. Później z pochodniami w dłoniach wolontariusze Czerwonego Krzyża przeszli ulicami do Città Bassa.
Drugi dzień zaczynamy przy stacji kolejki Funicolare, która już za chwilę zabierze nas do Città Alta.
Halo, czy mnie słychać mnie? Wóz, halo wóz. Wjechaliśmy właśnie kolejką szynową do Città Alta. Jesteśmy w tym miejscu. Wczoraj udało nam się wjechać samochodem i zwiedzać miasto od tej strony, a teraz będziemy je zwiedzać od tej strony. Mieliśmy tu przyjechać rano, ale kręciliśmy się chyba z godzinę samochodem po mieście, bo wbrew pozorom e, zwiedzanie włoskich miast samochodem wcale nie jest łatwe. To, co wczoraj było dostępne dla samochodów, czyli zona traffico limitato była non attiva, czyli można było wjechać samochodem, dzisiaj zrobiła się attiva. Może z okazji tego, że jest niedziela i pozwala, pozwala się mieszkańcom żyć w spokoju. Natomiast nie mogliśmy dojechać samochodem nawet na parking, który sobie wyznaczyliśmy w telefonie. Także trwało to mniej więcej godzinę, no ale w końcu jesteśmy, idziemy zwiedzać.
Ciao belli! Jesteśmy w Città Alta w Bergamo. Byliśmy tu już kiedyś, wróciliśmy. Jesteśmy na placyku, który poprzednim razem, gdy tu byliśmy, był wielkim targowiskiem. Tutaj nie było tych aut, było targowisko miejskie. Natomiast no, w tej chwili zrobili po prostu parking. Dlaczego przyszliśmy właśnie tutaj?
Jeśli spojrzycie na ścianę za mną, zobaczcie cztery zegary słoneczne, które każdy pokazuje inny rodzaj czasu. Trzy prostokątne tarcze zegarowe pokazują trzy różne systemy godzinowe. Od góry najpierw są godziny tutaj nazywane greckimi, u nas nazywane są babilońskimi, czyli to są godziny mierzone od wschodu słońca. Po środku są godziny włoskie. To jest starożytny system, gdzie czas mierzy się od zachodu słońca dnia poprzedniego. Natomiast na samym dole to są godziny tak zwane astronomiczne, zgodne z godzinami naszych, yy, naszych zegarków. Natomiast tu nazywane są godzinami hiszpańskimi, ore spagnole, które mierzy się od północy. Natomiast na samej górze ten okrągły zegar mierzy tak naprawdę tylko jedną, wskazuje jedną godzinę w ciągu dnia. To jest samo południe.
Tu mamy dla Was praktycznego tipa. Aby od górnej stacji Funicolare szybko i sprawnie dostać się na Piazza Vecchia, odradzamy główną ulicę Via Gombito, a zamiast tego radzimy przejść po schodach na Piazzetta Angelini i dalej prosto obok starej pralni. Takie publiczne pralnie to stały element wszystkich włoskich miast. Tym sposobem ominiecie tłumy i zobaczycie coś fajnego.
A teraz zapraszam panią na przejażdżkę moim super wehikułem.
Nieopodal pralni zobaczycie Torre del Gombito, dwunastowieczną wieżę obronną. Pierwotnie miała ona sześćdziesiąt cztery metry wysokości, ale ze względów bezpieczeństwa rozebrano jej górną część. Wieżę można zwiedzać, ale żeby podziwiać panoramę miasta z jej szczytu, musicie pokonać aż dwieście sześćdziesiąt trzy stopnie.
Łatwość dotarcia do Bergamo i jego doskonała lokalizacja czynią z miasta świetną bazę wypadową zarówno do Mediolanu, nad Wielkie Jeziora, jak i w alpejskie doliny, które rozpoczynają się tuż za murami miejskimi. Na zakończenie idziemy zobaczyć kilka innych ciekawych miejsc, ale w kolejnych odcinkach pokażemy Wam, co jeszcze w okolicach Bergamo warto zwiedzić.
Mówią, że Italia pastą i pizzą stoi i właściwie mąka sypie się wszędzie na ulicach, a jednak bezglutenowcy naprawdę w Italii mają raj, bo jest mnóstwo restauracji z jedzeniem bezglutenowym, w sklepach są pełne półki produktów bezglutenowych, także naprawdę tu się nie da umrzeć z głodu.
Żeby nam było jeszcze cieplej, rozpoczęliśmy wspinaczkę pod górę do Rocchi. To jest przejście między domem a ogrodem tego domu. Jest takie piękne, zadaszone połączenie. A tam ktoś przychodzi do ogrodu i odpoczywa.
Nasza wycieczka swój finał znalazła w parku otaczającym Rockę, czyli twierdzę zajmującą szczyt jednego ze wzniesień Città Alta. Dzisiaj jest to bardziej pomnik wystawiony żołnierzom broniącym Italii oraz mieszkańcom Bergamo poległym w dwóch wojnach światowych. Każde włoskie miasteczko ma pomnik podpisany na przykład Bergamo ai suoi caduti, który znajdziecie w najbardziej centralnym i honorowym miejscu.
Pamiętajcie o komentarzach i palcach w górę, bo algorytmy nas nie rozpieszczają, więc sukces tego filmu jest w waszych rękach. Kluczowa jest wszelka aktywność widzów, polubienia, komentarze i udostępnienia. A wzgórze Rocchi to zarówno idealne miejsce na relaks w parku, jak i świetny punkt widokowy na górne miasto oraz na całą Lombardię. My jesteśmy TraveLove.
A wy do następnego odcinka nie przestawajcie podróżować.
I niech słońce zawsze będzie z wami.
Zobaczcie, jak nas oświetla. Szanowni Państwo, być może trudno w to uwierzyć, ale tym kiedyś tutaj jeżdżono. Wszędzie wokół są nieprawdopodobnie ekskluzywne domy. Nie wiem, nie mogę się wysłowić w ogóle. Próbuję coś powiedzieć, ale kompletnie mi to nie wychodzi. Nie wiem, ludzie, czy ja mam jakąś kurde demencję?